Konta firmowe dla specyficznych branż. W dynamicznie zmieniającym się świecie biznesu, posiadanie odpowiedniego konta firmowego jest istotne dla efektywnego zarządzania finansami przedsiębiorstwa. Różnorodność branż na rynku wymusza na instytucjach finansowych oferowanie specjalistycznych rozwiązań bankowych, które odpowiadają na unikatowe potrzeby i wyzwania poszczególnych sektorów. Artykuł ten ma na celu przybliżenie, dlaczego niektóre branże wymagają specjalnych kont firmowych, jakie są różnice między kontami dla różnych sektorów oraz jak efektywnie dostosować konto firmowe do specyficznych wymagań branży. Dlaczego niektóre branże potrzebują specjalnych rozwiązań bankowych? Różne branże charakteryzują się odmiennymi modelami biznesowymi, co bezpośrednio wpływa na ich wymagania finansowe i bankowe. Na przykład firmy działające w branży e-commerce często realizują duże ilości transakcji online, wymagając skutecznych i bezpiecznych systemów płatności cyfrowych. Z kolei przedsiębiorstwa działające w branży IT mogą potrzebować rozwiązań umożliwiających łatwy dostęp do międzynarodowych transferów oraz wsparcie w zarządzaniu projektami i kontraktami rozłożonymi na różne strefy czasowe. Specjalistyczne konta firmowe pozwalają na bardziej precyzyjne dopasowanie usług bankowych do specyficznych potrzeb danego sektora. Przekłada się to na wydajność i efektywność operacyjną przedsiębiorstw. Konto dla firm IT, e-commerce czy usług medycznych czym się różnią? Konta firmowe dla branży IT często zawierają funkcje wspierające zarządzanie projektami oraz transakcje w różnych walutach, co jest bardzo ważne dla firm pracujących na arenie międzynarodowej. Z drugiej strony, firmy e-commerce potrzebują kont zapewniających szybkie i bezpieczne przetwarzanie płatności online oraz efektywne zarządzanie zwrotami i reklamacjami. Konta dla sektora medycznego z kolei mogą oferować specjalistyczne usługi takie jak zarządzanie płatnościami od pacjentów i ubezpieczycieli, czy też wsparcie w zakresie finansowania sprzętu medycznego. Każdy z tych sektorów ma unikalne potrzeby, które wymagają dostosowanych rozwiązań bankowych. Jak dostosować konto firmowe do potrzeb konkretnego sektora? Dostosowanie konta firmowego do potrzeb konkretnego sektora wymaga przede wszystkim zrozumienia specyfiki działalności przedsiębiorstwa oraz wyzwań, przed którymi stoi. Współpraca z bankiem, który oferuje spersonalizowane doradztwo i rozumie specyfikę branży, jest kluczowa. Warto również szukać rozwiązań oferujących elastyczność w zakresie zarządzania finansami, takich jak niestandardowe limity transakcyjne, dostosowane opłaty za usługi bankowe czy integracja z oprogramowaniem księgowym. Innowacyjne narzędzia bankowe, takie jak aplikacje mobilne czy platformy online, mogą znacznie ułatwić codzienne zarządzanie finansami firmy. Współpraca z zagranicznymi kontrahentami, konto w walucie obcej.
Współpraca z zagranicznymi kontrahentami często wymaga posiadania konta w walucie obcej. Takie konta umożliwiają łatwiejsze i tańsze przeprowadzanie transakcji międzynarodowych, minimalizując ryzyko związane z wahaniem kursów walutowych. Dla firm eksportowych, importerów czy przedsiębiorstw działających w branży IT, gdzie transakcje często odbywają się w dolarach czy euro, konto walutowe jest niezbędne do sprawnego zarządzania przepływami finansowymi. Banki oferujące konta w walutach obcych często zapewniają również wsparcie w zakresie hedgingu walutowego, co pozwala na lepszą kontrolę nad ryzykiem kursowym. Zalecenia i porady dla przedsiębiorców z różnych sektorów. Przedsiębiorcy, niezależnie od branży, powinni dokładnie analizować swoje potrzeby bankowe i szukać rozwiązań, które najlepiej odpowiadają ich modelowi biznesowemu. Trzeba wybierać te instytucje finansowe, które oferują nie tylko konkurencyjne opłaty, ale także wsparcie i doradztwo dostosowane do specyfiki danej branży. Regularne przeglądy i aktualizacje ofert bankowych mogą pomóc w dostosowaniu usług do zmieniających się potrzeb firmy. Warto także być na bieżąco z nowymi technologiami i trendami w bankowości, które mogą przynieść korzyści przedsiębiorstwu oraz ułatwić zarządzanie finansami.